Witamy na konferencji prasowej po trzeciej kolejce BetWi trzeciej ligi grupy pierwszej. Polonia Lidzbark Warmiński pokonała Broń Radom 1-0. O komentarz do tego spotkania poprosimy trenera drużyny gości.
Z pewnością jest to dla nas duże rozczarowanie. Chcieliśmy zagrać tutaj o pełną pulę. Niestety w momencie, kiedy złapaliśmy niezły moment grania, kiedy wydawało się, że ta nasza gra wygląda coraz lepiej i się zazębia, straciliśmy bramkę z rzutu karnego. Później nasze ataki były niedokładne, brakowało nam momentami zimnej krwi i myślę, że tutaj trochę ta zimna krew zawiodła, że powinniśmy grać cierpliwiej i jeszcze więcej stwarzać sytuacji, ale mówię, no, dla nas początek sezonu jest ciężki. Wierzę w ten zespół, nie mam pretensji do nikogo, jeśli chodzi o zaangażowanie. Chłopaki naprawdę ciężko pracują, chcą wygrywać, chcą grać dobre zawody. Wierzę, że z czasem będziemy osiągać lepsze wyniki, a nasza praca się obroni na boisku. Gratuluję gospodarzom awansu i wygranej w dzisiejszym spotkaniu.
Dziękuję za gratulacje. Spodziewaliśmy się ciężkiego meczu. Ostatnie dwa mecze Broń, widać duże doświadczenie z tyłu wprowadza im środkowy obrońca, tak, Waszlaj. I tutaj spodziewaliśmy się, że będzie ciężko nam się gdzieś przebić przez dobrze sterowaną przez niego obronę. W pierwszej połowie możemy żałować sytuacji, którą mieliśmy. Siergiej Górow dobrze doszedł do sytuacji. Potem jeszcze Dawid Bogdański mógł lepiej się zachować przy dobitce. Nie wykorzystaliśmy. Myślę, że jeszcze też z jednej dobrej sytuacji z bocznego sektora. No i tak naprawdę druga połowa, tak jak tutaj trener wspomniał, już się troszkę rozsypała. My lepiej to wykorzystaliśmy. Udało nam się strzelić rzut karny. No niestety za chwilę żółta kartka, druga dla Rafała, lidera naszej defensywy. Ale bardzo cieszy to, że z ławki dzisiaj kto nie wszedł, to trzymał poziom tego spotkania i w dziesiątkę daliśmy radę. Za to szacunek dla całej drużyny, bo widać, że już te zmęczenie się powoli nakłada. To dopiero trzeci mecz, a my już jesteśmy Trochę przetrzebieni kontuzjami, urazami. No i teraz dochodzą jeszcze mecze w środku tygodnia, plus niedługo puchar, więc na pewno każdy z zawodników musi być gotowy, ale ja wierzę, że w tych zawodników, że oni w każdym momencie, tak jak dzisiaj, wejdą i będą stanowili dalej o sile drużyny i będziemy mogli być dalej solidnym, myślę, beniaminkiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję. Polonia Lidzbark pokonuje Broń Radom 1-0. Do zobaczenia.